Dobra, moi drodzy, ostatni odcinek był troszeczkę taki alter ego, coś w tym stylu. I wiele z was pisało, że no średnio wam to przypadło, więc zobaczymy tak. Teraz nagram sobie normalny odcinek, w którym po prostu tworzymy sobie paczuszkę od Damiana. Też nie jest mała, też nie jest lekka. No i tyle, no otworzymy sobie i napiszcie mi, co myślicie o tym rodzaju otwierania paczek. Potem zdecydujemy. Dzisiaj bez edycji, dzisiaj bez wybierania. Otworzymy sobie to nożem po prostu i zobaczymy, co tam się znajduje. Napiszcie mi, które odcinki wolicie. Odcinka numer 2, bo to jest teoretycznie odcinek numer 3. Na razie nie zobaczycie, bo zostałem tak zajebany tym, co było w środku, że do teraz szukam sposobu, jak wrzucić ten odcinek. Ale zobaczycie go za jakiś czas. Na razie powiedzmy, że trafi sobie do archiwum, dopóki czegoś mądrzejszego nie wymyślę. Dobra, jest. Otwieramy. Okej. <laughs> Czekajcie, mamy list. <laughs> Ja wiem, co tu będzie. Spodziewam się. <laughs> List jest zrobiony na screenie z jednego odcinka. Więc tak. Drogi Rybiku, znamy się już jakiś czas i nawet się lubimy. Znaczy, ty mnie lubisz, a ja ciebie nie. Wiem, jakie paczki do ciebie docierają i szczerze obawiam się o twoje zdrowie i kondycję fizyczną. Jako osoba Kurwa, nie mogę czytać, bo mam tutaj lampę i mi to prześwituje w połowie tekstem. Czekajcie. Jako osoba uprawiająca sport postanowiłem wysłać ci zestaw stanowiący odskocznię od twojego niezdrowego trybu żywieniowego. Wiem, że kochasz majonez, majonez na kanapce, majonez w majonezie, majonez w jajecznicy, majonez w budyniu, majonez w wannie <laughs> i tak dalej. Nie mogło go tu zabraknąć, ale wysyłam jedną słuszną alternatywę. Jedyną słuszną alternatywę. Boże, kurwa, nie umiem dzisiaj czytać. Mówiłeś, że możemy wybrać scenkę, którą odegrasz w filmie. O kurwa, zaczyna się. Chciałbym zatem, żebyś nagrał, jak wpierdalasz majonez łyżką do ryja. Potrzebuję tego do memów. Nic więcej, <laughs> ale jak chcesz, możesz się też nim natrzeć. Wartość paczki przekazujemy na jedyną słuszną fundację z OnlyFans Epicrates. To pewnie nie ostatnia paczka, chyba że pierdolniesz na zawał od przedawkowania majonezu. Pozdrawiam cieplutko, Damian Gary Garula. PS, nauczony od ciebie marketingu. Instagram Gieru, bo tu możecie zobaczyć, jak żyć, żeby nie wyglądać jak rybik. Moi drodzy, Instagram macie gdzieś tu wam się wyświetla. Tak kurwa, żeby było równo. Tu wam się wyświetla Instagramik.
I zobaczmy zawartość paczki. Dziękuję ci bardzo za list. Co to kurwa jest? Dostałem kurwa pluszowego dinozaura, jaki sztos! <laughs> Jaki hit! Patrzcie kurwa, jaki sztos! <laughs> Zapraszamy do grupy na Facebooku Ptaszniki i my. Serdecznie zapraszam też. Jaki zajebisty! O kurwa, no i takie paczki to ja mogę otwierać. O kurwa, co my tu mamy? Kristal, woda źródlana. <laughs> Dostałem wodę, czyli to jest ta odskocznia. Ech, dobra kurwa, bo potem będzie, że wyjebałem tą wodę. <coughs> Żeby nie było kurwa, pół wody poszło, lecimy dalej. I Damian, chciałeś tego na pewno. Jezu, ciężko się pije całą butelkę na raz. Ach. Żeby nie było. <laughs> Tego chcieliście, to macie. Jest... <laughs> Pierdolę, kurwa, nie ma. Majonez lekki, kurwa, mniej kalorii. Dobra. Zajebiste, tylko jakiś taki, kurwa, czekaj. <laughs> Chyba za długo leżał w paczce. W ogóle paczkę dostałem tydzień temu i jeszcze jej nie zdążyłem otworzyć. Ja pierdolę. Co my tu mamy? Owsianka Nuts and Go z płatkami jęczmiennymi, chia i orzechami laskowymi. Wygląda to bardziej jak zasuszone w kokainie. <laughs> Zajebiście. No, będzie kurwa co wyceniać. Co tu mamy? Uwaga. Wafle waniliowe bez dodatku cukru. Zajebiste. <laughs> Bardzo mi się to podoba. Zajebista paczka. W sensie, jak większość tych paczek na tą chwilę jest takich, że tak powiem, bardziej trafiających w mem majonezowy i tego się raczej spodziewałem. Tak tutaj mamy coś fajnego i obiecuję, kurwa, że to opierdolę. Musli bez dodatku cukru, truskawka i wiśnia. Zajebiste. <laughs> No kurwa, takie paczki to ja mogę otwierać, takie coś to mi możecie wysyłać. Beef jerky. Kurwa, zawsze chciałem tego spróbować, zajebiście. Mega mi się to podoba. Co tutaj jest? To jest oryginalne teriyaki. Spoko, zajebiście. <laughs> Co to za soczek? Galaretka konjak. Konjak. Galaretka konjak. <laughs> Co to kurwa jest? Koniak jelly flavor. Co to jest? Koniak o smaku brzoskwiniowym. Przekąska.
No wiesz ty co, Damian, to zawiera cukier. <laughs> Dobra, zajebiście. I mamy tutaj, o kurwa, naturalne orzechy, jakaś taka, zwykle się nazywa studencka. Taka mieszanka różnych jakichś orzechów, różnych jakichś suszonych owocków. Nie no, zajebiście, kurwa. Mieszanka suszonych owoców, migdałów i rodzynek. Rodzynki, migdały surowe, olej kokosowy? A, to te płatki białe. Zajebiste. No kurwa, ludzie, takie paczki to ja mogę otwierać i kilka razy dziennie. Zajebioza. Mamy tak. Mamy musliki. Opierdolę. Beef jerky. To mnie mega ciekawi. Nawet myślę, że mogę nawet dograć jeszcze przy okazji do tego odcinka. Poza jedzeniem majonezu łyżeczką. Mogę też dograć, jak to po prostu wszystko spróbuję. Jest dinozaur, jestem kurwa tak zadowolony. Ja pierdolę, zajebisty jest. <laughs> Super. I co tu mamy? Owsianka. Kurwa, jaka paczka, kurwa, zdrowa, ty. Majonezik, no kurwa. <laughs> Dobra, i mamy tutaj, no wodę już opierdoliłem. Żeby potem nie było, że jej nie wypiję i trafi kurwa do roślinki. I naklejki jeszcze tu są, ty, nie zauważyłem. I naklejki, zapraszamy do grupy na Facebooku Ptaszniki i my. Zobaczymy, na coś to nakleję, podrzucę wam w jakimś odcinku, będziecie mieli smaczka. Zajebiście. List mnie mega ucieszył. I nagram wam, jak to wszystko próbuję. Będziecie mieli zaraz. Wy będziecie mieli przeskok i bum! Dobra, moi drodzy, widzimy się po kilku dniach. Jest niedziela. I dzisiaj tego wszystkiego spróbujemy, wycenimy sobie i wpłacimy i pewnie dzisiaj będziecie mieli odcinek. Na początek owsianka, <laughs> tylko <laughs> ja nie przywykłem do jedzenia takich rzeczy i wygląda to dla mnie... <laughs> Aż się boję tego próbować. Mam tu w razie czego jakiś napój w okolicach, żeby to spróbować. I w razie czego mieć czym popić. Nie zjem tego całego, nie ma chuja. Chyba że naprawdę będzie to dobre. Dobra, próbujemy. Mam tu wszystkie inne rzeczy poogarniane i zobaczymy. <laughs> To nie wygląda dobrze. Jest to trochę straszne. Na pewno mniej niż się spodziewałem. <laughs> O Boże, konsystencja jest tragiczna. Taki glutek się z tego <laughs> zrobił. Dobra, wystarczy. Ogólnie musicie wiedzieć, ja nie jestem fanem orzechów, a bardziej bym powiedział, że nie lubię. Suszonego bananka jeszcze zjem. To jest chyba kokosik. Kokosika możemy spróbować. Jest taki trochę miękki. Bo nie ma smaku. <laughs> Mamy rodzynka. Akurat rodzynki lubię. W sensie nie wszystkie, tylko te sułtańskie dużo. Nie róbcie rodzynek w serniku, to jest tragedia. Suszony bananek. Konsystencja dziwna. W sensie, no jest to twarda. Smaku za dużo nie ma. Jest to trochę słodkie, jakby mączyste. I tutaj chyba jeszcze poza tym jest tylko to, czyli migdały. I teraz to nie jest żart. Będziecie mieli najgłupszą rzecz, jaką możecie usłyszeć, ale ja nigdy w życiu nie jadłem migdała. To jest migdał? Migdały, tak. Surowe ze skórą. To powinienem obrać? <laughs> Chyba nie. Nigdy w życiu nie jadłem migdałów. Dobra, próbujemy. Nie jest to tragiczne. Można zjeść. Ale fanem nie zostanę, to na pewno. <laughs> Nie mam dzisiaj jogurcika niestety. Nie kupiłem. Chyba nie tak to się powinno otworzyć. <laughs> No nie kupiłem jogurcika, więc nie zrobię z tego prawdziwego musli. Tylko spróbować na sucho. Ja jest niedziela i nie mam jak kupić dzisiaj. I są tam tak. Coś różowego. Spoko. Zalatuje wisienką, więc zgaduję, że to jest to wiśniowe. Jest takie coś białego. To jest słodkie i bez smaku. To się ciągnie. Ale to jest chyba suszona wiśnia. Ale jest kwaśne, <laughs> Jezu.
Nie, to jest to samo. I tyle chyba. I tu jeszcze płatki. Coś takiego, to są... No takie chrupiące. Spoko. Nie jest zła. Z jogurcikiem myślę, żeby siadło. Spróbuję jutro z jogurtem po prostu. Wafelki. Bez cukru. Zobaczymy. Mi się wydaje, że to będzie smakowało tak jak takie zwykłe, klasyczne, familijne. Miałem kupić takiego z cukrem jeszcze, żeby porównać smakowo. To jest dosyć spore w ogóle. To sobie <laughs> Trochę syfu tu narobiłem, ale kij. Uwaga. Spoko. W sensie na pewno nie powiedziałbym, że to nie ma cukru. Więc to jest bardzo duży plus tych wafelków. Tylko kruszą się jak popierdolona. No to jest chyba najlepsze na razie, tak mi się wydaje. Jeszcze mamy dwie rzeczy, po których mam największe oczekiwania. Beef jerky zawsze chciałem spróbować. Więc zobaczymy. I mamy jakąś galaretkę konjak. Nie wiem, czy to się konjak czyta, konjak. Nie wiem, zobaczymy. Jest o smaku brzoskwini. Bez cukru. I cała taka galaretka ma 3 kalorie, jak możecie zobaczyć. I tutaj jeszcze wam pokażę może do ekranu poprzednie. To była owsianka z płatkami jęczmiennymi, chia i orzechami laskowymi. Nie moje smaki kompletnie. I takie orzeszki próbowaliśmy. Mieszanka tropikalna. Wszystko udało mi się w miarę znaleźć, powiedzmy. No i zobaczymy. Galaretka konjak. Brzoskwinkowy smak. To jest coś jak czekotubka. A to ma dziwną konsystencję. <laughs> O. <laughs> Chyba tak się nie miało wydarzyć. Próbujemy. Ale to jest dziwne. Czy ja nie powinienem z tym coś był wcześniej zrobić? No nie. Czekajcie, to może jeszcze trochę bardziej wymieszam. Bo w środku jest coś takiego, jakby to była galaretka i przy okazji miała w sobie jakby taką wodę z galaretki, ale nie było to jakby w takim jednej konsystencji, tylko trochę galaretki, trochę wody z galaretki.
O Jezu, jakie jest dziwne. Ale spoko. Tak jakbyście mieli właśnie taką galaretkę, która się trochę zrobiła, trochę się nie zrobiła. Spoko. To jest mega spoko. Tylko nie wiem tak właściwie, jakie to ma zastosowanie. Możecie mi napisać w... No bo to jakby... Czy to jest jakiś tego typu jak snack, coś takiego? Ma napisane, że to jest snack taki po prostu, taka przekąska. Spoko. Aczkolwiek największe nadzieje pokładam w tym. Beef jerky, teriyaki. Zawsze chciałem tego spróbować, nigdy nie miałem okazji. Uwaga, po samym zapachu. Dziwny to ma zapach. Bardzo dziwny, w sensie taki niespodziewany. W środku jest trochę takich... O, co to jest? A, bo to jest to, żeby to po prostu nie przybierało wody. W środku jest sporo takich kawałeczków. Jaki to ma skład? Ale to ma 7 gram cukru. Sporo. Myślałem, że... A nie, to ma 4,5 grama cukru i 18 gram węglowodanów. Okej. Dziwne uczucie. Nie jest to złe. Ciekawe. To nie? Dziwne. W sensie po spróbowaniu tego tak właściwie ciężko mi ocenić, czy to jest takie fajne, dobre, czy to jest takie dziwne. Ale spoko. W sensie fajnie spróbować czegoś takiego. Ale jednak najlepsza chyba galaretka.
<clears throat> Miałem dzisiaj okazję spróbować trochę rzeczy, których w życiu nie jadłem. Tutaj był jakiś migdalik. Owsianki w życiu nie jadłem, ale to <laughs> owsianka do mnie nie przemawia. Najlepszą bym powiedział, że jest galaretka. Chyba jest, mi się wydaje, że jest zajebista. Mogłem to trochę obniżyć tą kamerę już kij. Na drugim miejscu bym chyba dał te wafelki razem z tym beef jerky. Orzechy git. Fit musli chyba bym dał na czwartym miejscu i owsianka z orzechami trochę nie moje klimaty. Powiedzcie mi, co myślicie. I tyle w zasadzie. Ja wam teraz mogę powiedzieć, bo ja tutaj już mam wycenkę przygotowaną tego. Czekajcie. O, więc tak. Musli śniadaniowa, coś takiego, to mamy 5,19. Woda Crystal, której tu nie mam, ale no była, widzieliście przed chwilą, jak ją wydudlałem całą butelkę na raz. I to było 97 groszy. Orzechy Ticone. Udało mi się je znaleźć w gazetce. To wszędzie macie prawdopodobnie takie zdjęcia tego. Orzechy Ticone udało mi się znaleźć w gazetce, ale no nie jestem pewny, jak to wycenić, no bo tam jest napisane, że 8 zł w gazetce. Wymyśliłem, że 10 chyba będzie ok za taką paczkę. Poza gazetką. Teraz mamy wafle waniliowe bez cukru. To jest 6 zł, coś takiego. Co tu jeszcze jest? Galaretka koniak to jest 6,79. Owsianka New Bite 3 zł udało mi się znaleźć. Jakąś tam nowość chyba w gazetce, jeśli dobrze pamiętam. Suszona wołowina teriyaki 12. A, bo tu jeszcze jest majonezik lekki, dobra. Tutaj stoi, czeka. Jest majonez lekki. Ty jeszcze chciałeś, żebym ja ci nagrał, jak próbuję majonezu. Tylko ja nie mam go do czego użyć w tej chwili. Czy ja mogę coś jutro z niego zrobić, żeby go też nie wypieprzyć, bo też nie o to chodzi w tej serii. Dobra. To sobie zostawimy za chwilę, najwyżej wam to dogram. I tutaj mam jeszcze dinozaur pluszowy. Nie udało mi się znaleźć takiego stegozaura, żeby jakoś go wycenić bezpośrednio. Nie ma tutaj metki z nazwą żadnej firmy, ani żadnego kodu kreskowego, po którym też czasem się da znaleźć. Ale wydaje mi się, że taki pluszaczek... Czekajcie, bo ja nie widzę w ogóle nagrywki, czy wy macie ostro. Jest. Wydaje mi się, że taki pluszaczek, no to koszt w okolicach 25 zł, więc tyle też zapisałem. I razem daje nam to 75 zł. 74, 92. Boże, już mam kurwa czkawkę od tego. No to tyle. Tutaj macie wpłatkę. Ta, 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 ta. Dobra. Dobra, moi drodzy, to było zakończenie. Wyceniliśmy sobie to wszystko. 75 zł poszło na Epikrates, który dałeś w liście, który położyłem, tylko nie wiem gdzie. I tyle. Super paczka, naprawdę, mega się cieszę. Pluszowy dinozaur zrobił mi dzień. Naprawdę, sztos, kurczę, że ktoś pomyślał też troszeczkę o tym, czym ja się właściwie interesuję. Jestem mega zadowolony. Parę rzeczy fajnych, które chciałem zawsze spróbować, więc spoko. Co do majonezu, wiesz co, nagram ci to po prostu, podrzucę to na przykład do następnego odcinka. Nie mam w tej chwili za bardzo co zrobić z majonezu, a jeśli mam, to po prostu jeśli coś wymyślę podczas montażu, to jeszcze tam masz za chwilkę scenkę, jak wpierdalam. Żeby też nie było, że cię gdzieś tam wyjebałem na to, że mieliście pisać, co chcecie właściwie do zobaczyć. I no tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Przede wszystkim napiszcie mi, co myślicie o otwieraniu w ten sposób, że otwiera to jednak wąż, a nie alter ego, które otwierało pierwszy odcinek, bo też wiele osób z was pisało mi o tym, że nie przypadło wam do gustu ten sposób takiego trochę wulgarnego, trochę powiedzmy pierdzielniętego i niezbyt miłego alter ego. Powiedzcie mi, co myślicie. Ja po prostu będę robić odcinki tak, jak wam się to podoba, jednak to głównie tutaj chodzi w zasadzie o to, żeby ten hajs na te zwierzaki szedł. Co do odcinka drugiego, na razie wrzucam go do archiwum. Nie wiem, ile wytnę przy montażu tego odcinka, więc możliwe, że już o tym mówiłem. Wrzucam go do archiwum, zobaczycie ten odcinek za jakiś czas, kiedy znajdę, że tak powiem, sposób, żeby go wrzucić i jednocześnie, żeby no też nie marnować niektórych rzeczy, które były w tamtej paczce, no bo to też nie o to chodzi, żeby tutaj wyrzucać niektóre rzeczy na odcinkach i żeby to się wiązało z jakimś marnotrawstwem, tak? Więc myślę, że odcinek będziecie mieli też za jakiś czas, jak po prostu coś znajdę. Jeśli chcecie wysyłać paczuchy, to tam macie informacje, w opisie, w komentarzu też. No i tyle. Dajcie mi znać, jakie odcinki byście woleli i do zobaczenia. Nie no, gdzie bym kurwa mógł cię zostawić bez sceny, o którą prosiłeś? <laughs> To mi się tak nie widzi. <laughs> Ja wiem, że jest meme majonezowe, ale... <laughs> To nie chcesz do memu ze słoiczkiem. Ale to jest lekki. Mam tam picie przygotowane. <laughs> To mi się chyba bardziej nie widzi niż ta maślanka.
<laughs> Ja się tego boję, to jest kurwa ohydne. Dobra, kurwa, czego się nie robi dla widzów, dla odcinka. Masz tak, o. Zapierdolę cię kiedyś za to. <laughs> O kurwa. O, <laughs> jakie to jest ohydne. Specjalnie do twoich memów nagrałem ci to z jeszcze taką uśmieszkiem. Pierdol się, Damian, pierdol się. Dziękuję za paczkę. <laughs> Do następnego.